Ej, dziadku! Czekaj, nie teraz! Gdzie to jest? Ja pierdzielę. Ale co ty robisz? Od trzech dni się nudzę, nic mi nie mówisz? Ale naprawdę szukam czegoś. Dlaczego? Clue. Ej, tego ostatnio to nie było. Co to jest? Ej, to jest Ender... Mamy klucz! Nie wiem do czego, ale bym go sobie przyjął. Czekaj, w sensie nie wiem do czego. Mam nadzieję, że do tego, co szukam. Patrz, mam klucz. Przejdźmy sobie do drzwi. I tak. Wejdźmy tutaj. Kup D L C by tam... Co kurwa? Gdzie ja gram do chuja? Dobra, czekaj, ale klucz działa. Co będzie mieli tutaj? I tak, znalazł wejście do tego pomieszczenia, co skrywa Teresa w swoim własnym bunkrze. Zobaczycie później, musicie obejrzeć ten film do końca. Ale najpierw historia. Było to tak. Znajdowałem się w tropikalnej dżungli, jak sami teraz widzicie, w poszukiwaniu różnych przygód. By the way, był to dzień od moich urodzin, w sensie przed moimi urodzinami. Aż tu nagle gigantyczny pytąg postanowił, że mnie zaatakuje. Więc co, nie byłem kurde dłużny od... Od, od, a, nie umiem się wysłowić. Ogólnie sam wąż nie był jakiś nie wiadomo jaki trudny. O kurwa, zaraz zdechnę. A! Ja pier... <clears throat> Tak, to ja byłem. Ale dobra, nieważne. No tak jak mówiłem, potwór nie był ciężki. Tylko trzeba było umieć grać. Mówiłem, nie był trudny. <clears throat> Po pokonaniu tego potworka ukazał się kokon. A z tego kokonu wyszła piękna... Kurwa, pszczoła? Kurwa. A z samego motyla wyszła piękna dama. Naprawdę uwierz mi, była ona naga. Ale w sumie opowiem ci, co się tam dalej działo. Jak się już ubrała, wskoczyliśmy razem do krzaków. No ogólnie co chcesz, słodziaku? Czemu mnie zaprowadzić w krzaki? No tak szczerze to myślałem, że zjemy sobie ciastko, masz jedno. No i w sumie pójdziemy w swoją stronę. A nie chciałbyś czegoś innego spróbować? Nie. Aż przypomniała mi się piosenka Sigmy. Tum, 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 tum. Czy jakoś tak, nie wiem. Był dokładnie październik, a ja, no co, z Akali razem przyszliśmy do wioski, bo czemu by tego nie robić? Lecz y, mówiła, że jej jest niedobrze, a w tych krzakach coś jeszcze się tam dziwnego działo. To poszliśmy więc do ginekologa. Halo, dzień dobry. Proszę wejść. No, panie jest ginekologiem, ja słyszałem. Dokładnie, jakiś, pro- jakiś problem? No, ogólnie chciałem zobaczyć, czy moja dziewczyna jest w ciąży, ale Widzę te dziwne maszyny. No musi, na tym musi. Co kurwa, usiąść? No ogólnie zima nieco nas uderzyła, lecz co się tutaj dziwić. Po prostu tak to właśnie wyglądało. A co do Akali, no okazało się, że bez kitu jest w ciąży. Lecz nie wiedzieliśmy, jaka płeć. Słuchaj, bo ja jutro mam urodziny ogólnie i chciałbym jakieś kartki świąteczne, czy tam zaproszenia, o, bardziej coś takiego. No ogólnie my to przecież tego nie sprzedajemy, no jakbyśmy to wytwarzali, to byśmy to sprzedawali, ale tak to przecież nie. Dobra, postanowiłem sam wykuć jak mężczyzna zaproszenia. Zaproszenie. Ale to było trudne, ja pierdolę. Zaproszenie. I postanowiłem, że będę zapraszał na tą imprezę najlepszych ludzi, których znam. Ej, wy! Troje. Macie zaproszenia na imprezę, świnki piękne. Ej, świnie, os- za niedługo mam urodziny, a dokładnie jutro, więc zapraszam wszystkie świnie, oczywiście mile widziane. Na jakiej ulicy? Na Ruchaczowa trzy. I tak właśnie zapraszałem świnie na swoje urodziny. To nie jest bait. Ej, koleżanko, trzymaj, proszę. Każdą świnię zaproszę na urodziny. Proszę cię bardzo. Siema, pila geje. Macie. Tu świnia jedna widzę jest. Wcale ją przed chwilą nie zrespiłem, masz zaproszenie. A co do lokalizacji mojej wyprawy oraz mojego urodzinowego miejsca. Ej. Jesteś moim klonem, kurwa. Właśnie ta wioska tutaj była głównym przewodnikiem, a ten ziomek budował rzeczy. Ej, kurwa, co to jest? Znaczy ten ziomek tworzył właśnie różne wełniane sprawy i właśnie postanowił, że zbuduje dla mnie dom, w którym będę mógł robić swoją uroczystość. Ty, a ty, czarny Jakubie, będziesz D J-em na tej imprezie, dobra? Też się cieszę. I co? Twórca stworzył mi właśnie taki blok z oczywiście wełny, tak jak go poprosiłem. Oczywiście myślałem, że będzie to jakoś inaczej wyglądać. No ale dobrze. Uznałem, że to tak ma być. D J, napierdalaj! Impreza już jest! Impreza napierdzielała cały czas. Ja pierdolę, ale zajebiście! Dobra, sorki, chcę dać komuś drinka. Kurwa, przepchnąłeś mnie, w drink wylałeś! Ja pierdolę! Ogólnie impreza leciała naprawdę dobrze, choć no tu było mega tłoczno i tak dalej, ale trudno się mówi. Lecz pod całą zabawę podszedł McQueen, który dalej uważał nieco, że zabiłem jego matkę, więc postanowił, że przyjdzie, a skoro, że nie dałem mu zaproszenia, to gościu się wkurwił. Przepraszam, ale do tej kolejki pani się ustawia, jak to jest męski toj-toj. No ale jestem z Tajlandii. Okej. Impreza po trzech dniach powoli się kończyła, lecz dalej się dosyć nieźle bawiliśmy. Oczywiście kilka drinków leciało.
Co ty kurwa puszczasz za piosenki? I tak jak myślałem, McQueen przyszedł, zepsuł nieco zabawę i rozlał nieco lawy. Jak ciężko było się domyśleć, kutas po prostu się palił. A najlepsze było wszystkim to, że ja byłem kurwa w łazience. Jedyną osobą żywą z tego, z tej uroczystości był ten człowiek. Stary wierćpięta. Choć miał nikłe szanse na to, żeby przeżyć. Ej stary, trzymaj łopatę! Kurwa na chuj mi! Żeby się podkopać i wpaść do tej lawy szybciej. Okej, dzięki. No i jak zrobił, tak jak mu powiedzieliśmy. Dobra, spokojnie się odrodzi. Ja pierdolę, coś to odjebał McQueen. Ale popatrz tutaj. Co? O kurwa. Mięso. No właśnie, widzisz? Gości twoich przysmażyliśmy, ale masz dzięki temu prawie staka. Dobra, wybaczam ci. Ja ci też. Jesteśmy dalej kumple? Jasne. Dawaj, idziemy do domu. Ja pierdolę! No nie wierzę, no czaisz to człowieku, po czterodniowej imprezie takie bajlando się dzieje, no. To kiedyś się kuźwa bawiło, a nie tak jak teraz wy przed komputerami czy coś tam, na jakichś Netflixach czy innych gównach. Kiedyś to było życie. Ale sta stała się inna historia. Julia mi o tym opowiadała, jak wstała. To nie Julia? Mówiła mi o tym, że też się dziwnie czuje, więc... I mówiła, że może spodziewać się dziecka. Spytałem się z kim, ale po czterodniowej imprezie totalnie nic nie pamiętałem i zapomniałem, że coś tam co nieco było w tym wielkim kutasie. Poszliśmy więc do ginekologa, śmieszne było to, że do tego samego. Ej ziomek, słuchaj, jest taka sprawa, nie? Bo ja tutaj chciałbym badania. Poszliśmy więc do jego sali i opowiedziałem mu całą tą historię, że chcielibyśmy wiedzieć, czy mam dziecko. Głupio się spytał, że przecież niedawno wam dawałem, kurczę, wyniki. Wy już zapomnieliście, czy co? Ale spojrzał, że przyszedłem z inną kobietą, bo przyszedłem z Julią, a nie z Katariną, e, z Akali, przepraszam. Ty, ale ty niedawno przychodziłeś z kimś innym. Julia się na mnie dziwnie spojrzała. Ej, jak to z innym? Nie, czekaj, czekaj, ale to znaczy, że tak naprawdę zdradzałeś ciągle mamę? Nie, spokojnie. Ech, w sensie było oprócz tego coś jeszcze. Cisza! Tutaj będzie teraz walka sądowa versus Fikusek i jakaś kobieta. Okej, Szarmino, opowiedz więc swoją historię. Czy według ciebie Fikusek jest ojcem dziecka? Tak. Dobrze. No ale są jakieś dowody? Czy przecież ja nie wyglądam jak on? Czy według was ten dzieciak jest moim dzieckiem z nią?
Nie. Kurwa! A tak się jak będziesz płacił alimenty. Jak kurwa? <laughs> Dlaczego? Dobra, ale to akurat była długa by historia, więc nie opowiem ci jej teraz. Lecz mogę ci powiedzieć to, że okazało się, że doktor jednak zobaczył, co się tutaj dzieje i tak, no, powiedział, że to jednak mój brat bliźniak przyszedł ostatnio, a nie ja, żeby nie było nie, nic głupiego. A ty nie masz brata bliźniaka. No wiem, ale Julia w to uwierzyła. Ogólnie cieszę się, że będziemy mieć dziecko, ale nie mówiłeś mi nigdy, że masz brata. A ty nigdy mi nie mówiłaś, że skończyłaś umyć mi naczynia, więc idź do domu i umyj mi naczynia i zrób pranie. Ach, te romanse w tych czasach. Oczywiście bez seksistowskich żartów. Każdy, każda płeć jest świetna. Ale dobra, nie mówmy tutaj o demona, Demokratycznej Republice Kongo, ani szwedzko-australijskiej dżungli, gdzie była Naga. W sumie Naga, zabiłem Nagę i wyszła z niej Naga Akali. E, dobra, nevermind. E, chodź, pokażę ci, co było w tamtej skrzyni. Chodzi mi kurwa o drzwi, ja pierdolę, nie umiem nic mówić w dzisiejszym odcinku. Dobra, y, więc co będzie tutaj? Dum, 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 dum. Przekonacie się w kolejnym odcinku. Nie no, że te. Y, idziemy. Szkoda, że Tommy nie możesz tego zobaczyć, ale co to kurwa jest? Dziwny ten, po ten pokój. Jakieś klatki, kurde. Niespychane. Wow. I always come back. Ja zawsze wracam. Jak coś, to trochę creepy. Bo wygląda to na nową, kurde, nowoczesną tam tabliczkę. Przecież nie było takiej technologii chyba za czasów Teresy. A co będzie w tych drzwiach, zobaczycie już w kolejnym materiale.